Czego nauczyłem się w trakcie pierwszego roku swojej pracy na stanowisku junior frontend developera? Nauczyłem się robić błędy. Wiele błędów. Nie da się wszystkiego opowiedzieć w jednym odcinku, dlatego celowo niektóre rzeczy pominę. Nauczyłem się prawdziwej pracy z Gitem. Jak się rozwiązuje konflikty, jaka jest różnica pomiędzy merge'em a rebase'em, jak się korzysta ze schowka i tego rodzaju rzeczy. Nie znam tych dziedzin w stopniu master, ale jako junior jak najbardziej. Robić nowe gałęzie, robić pull requesty, ładnie je opisywać, robić code review, zadawać komentarze, dlaczego zrobił ktoś tak, a nie inaczej i uczyć się na tym, pracować na cudzym kodzie, nie tylko na JSX-ie, ale także na CSS-ie, używając SMACSS architektury, używać najróżniejszych narzędzi, takich jak Postman, Swagger, Docker. Dowiedziałem się, że praca programisty jest czasami naprawdę bardzo ciężka. Można to porównać do takiego stanu, w którym raz na ruski rok czegoś nie wiesz i nie potrafisz. Przypomnij sobie najtrudniejszą rzecz, jaką zrobiłeś w ostatnim roku. Masz już? To teraz pomyśl, że taki stan odczuwasz codziennie. Opanowałem dość dobrze, jak na juniora, stack technologiczny związany z Reactem i z Reduxem. Wcześniej zajmowałem się troszeczkę Angularem, TypeScriptem, UX designem i innymi pierdołami. Komunikować się lepiej po angielsku. Wprost zostałem wystawiony na działanie tego języka, ponieważ nie używając go, nie byłbym w stanie skomunikować się z innymi współpracownikami u siebie w jobie. Nauczyłem się metodologii pracy Scrum z wszystkimi stand-upami, z retrospekcjami, z planowaniem, z pokerowaniem i tak dalej. Oswoiłem się z tak zwanym poczuciem niewiedzy. Takie coś, że nie umiem programować. Mówią o czymś, co ma być dowiezione w tym sprincie, a ja kompletnie nie wiem, jak to wykonać. Pod koniec sprintu sam się dziwię, że udało mi się to ogarnąć i jest taka wielka satysfakcja. Debugować kod używając zakładek konsoli, sieci, danych, ale w taki sposób, żeby móc zobaczyć, co mi przychodzi z API, dlaczego coś przyszło, co wysłałem nie tak. Znam już najbardziej podstawowe numery, errory, błędy, co przychodzą z backendu. Na tej podstawie przeanalizować sytuację i zrobić tak, aby wszystko hulało u mnie na frontendzie i żeby sprawnie przebiegała komunikacja z API. Robić research paczek NPM-a, takich jak Axios, Formik, Yupi.
Czytać ich dokumentację i zastosować u siebie w kodzie. Pisać reużywalne komponenty, poznałem podstawy architektury programów, a także niektóre wzorce projektowe. Nauczyłem się prosić o pomoc, gdy czegoś nie rozumiem bądź czegoś nie wiem. Pierwsza sytuacja, która pomogła mi w tym, była związana z nieznajomością CSS-a. Jako junior nie wiedziałem, iż w CSS-ie możemy stworzyć własnego rodzaju zmienne i zapisywać tam kolory. Byłem świadomy, że w SCSS-ie możemy sobie tworzyć zmienne, mixiny, jakieś funkcje i tak dalej, a nie wiedziałem, że w CSS-ie możemy stworzyć zmienną. I backendowiec, z którym pracowałem nad pierwszym projektem, prosił mnie o takiego rodzaju rozwiązanie, a ja byłem świadomy, że nie ma czegoś takiego, no nie da się tego zrobić czy coś. I po 2 dniach frontendowiec, który siedział za moimi plecami, powiedział mi, że Dominik, przecież możesz stworzyć zmienne. Wpisz sobie w Google, pokazał mi, jak to zrobić, jak zapisać, jak użyć i wtedy szef mnie wziął na dywanik, na zjebkę. Po tym, jak straciłem 2 dni na debugowanie kodu, co z dnia dzisiejszego wydaje mi się błahostką, nauczyłem się, że warto się zapytać po 15 minutach, gdy czegoś nie wiem, starszego programisty, niż zużywać 2 dni czasu mojego na to, żeby rozwikłać problem, który inna osoba jest w stanie rozwiązać w mgnieniu oka. Nie tylko duck debugging, ale także używając konsoli, dupa debugging. No i na koniec oczywiście świetnie nauczyłem się grać w piłkarzyki stołowe. To były niektóre zagadnienia, które podszkoliłem w ubiegłym roku mojej pracy. Wydawało mi się, że większość z tych rzeczy potrafię jako junior, ale rzeczywistość sprowadziła mnie na ziemię. Pozwoliło mi to dostrzec, jak mało wiem, nawet w dniu dzisiejszym. W kolejnym odcinku, według sugestii, którą podsunął Aleksander Stankiewicz, odpowiem na pytanie, jak wyglądały moje pierwsze rozmowy o pracę. Masz jakiś ciekawy pomysł na następny odcinek? Daj znać o tym w komentarzu. Na dzisiaj to tyle, udanego tygodnia i widzimy się za tydzień. Nauczyłem się przez rok oto takich rzeczy. I potrafię na ty, i potrafię... Przebrzeszy, niech chrząszcz brzmi w trzcinie. Smask, smack, smaks, console log, dupa debugging. Lepszego od dupa debugging jest duck debugging. 2 razy 2. Pamiętaj, oglądaj ten film w przyspieszonym tempie razy 2. Pisać reużywalne komplementy.